Właśnie wyskoczyłem z busa bojowego i mam teraz godzinę na to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów na arenie. I plan na pierwszą grę jest taki, żeby wukejować, bo czasu coraz mniej jest, a punkty trzeba zdobyć. Jak zdążyliście zauważyć już, widzowie, mam sześćdziesiąt punktów, ale to tylko dlatego, że głupi ja w zeszłej gierce zapomniałem włączyć nagrywania, ale pod koniec odcinka odejmiemy sobie te sześćdziesiąt punktów z całej sumy naszych uzbieranych punktów. Oje, o nie. Ja nie mogę się wyłożyć. Gdzie on jest? O, o kraka dostał. Nie, pompa nie strzeliła, nice, widzowie. Ale tutaj się nie zatrzymujemy i idziemy raszować kolejnych. No i w tamtym momencie po prostu stworzymy się maszyną do likwidowania. No to musicie sobie zobaczyć sami. Pyk w boksie dead. To jest jakiś spoceniec. Żartowałem, dead. Nie no, jestem, widzowie, jakiś potężny dzisiaj. Krak! Dead! Nie no, ja kocham tą pompę, widzowie. Pyk, podmianka. Dostał. Nie! Popy nie trafiłem. Dobra, zabiłem go jakoś. No długo to nie potrwało i stało się to. Nie! Swoją drogą, widzowie, chciałem was zaprosić na mojego Twitcha, gdzie streamuję, oraz na Discorda, gdzie za niedługo będą nagrywane z wami zarąbiste odcinki, więc zapraszam, link w opisie, a teraz zapraszam was do dalszego oglądania. Dobra, widzowie, mam prześwietny lód na dojechanie kogoś, więc idziemy kogoś dojechać. O nie! Zablokowałem się! Nie! Dead! Nie! Ej, budować się nie da! Ej, widzowie, tak jakby nie patrzeć, to w sumie nam nie idzie za dobrze, bo minęło prawie pół godziny, a my wbiliśmy dopiero sto osiemdziesiąt pięć punktów. Dostał White'a ma! Nie, on mi ucieka! Dead, widzowie. Nie! Co za wykręciak! Nie! Ja myślałem, że już przegram. Nie! On ma miecz! Czemu on mi taki damage daje? Nie! Ja jestem tragiczny, widzowie. trzydzieści pięć mu walę. Ziomuś. Nie no, widzowie, jestem słaby w tą grę po prostu. Ja mu nie trafiłem trzech pomp. Chłop jakiegoś World Cupika tu chyba gra. Pyk! Nie no. Nie, no jestem do dupy w tą grę! Dobra, widzowie, czasu dużo nie zostało, więc trzeba naprawdę wukejować, bo w siedemnaście minut można jeszcze ugrać jakieś punkty. Nie.
Co ty, chłopie, myślałeś? No widzowie, ja nadrabiam, ja nadrabiam punkty. Tam słyszę, że kolejni się klepią. No co chłop robi? Ej, halo! Ej, co jest? Ej, to, po... to jest do dupy! Została ostatnia minuta. Nie, gdzie jest ta skrzynka? Dobra, pij te potki szybko. Może jakiegoś killa jeszcze zrobię. Dead! Widzowie, nie! Ostatnie sekundy! Nie! Koniec challenge'u, widzowie, nie mogę. Nie! Podkładka mi się skończyła. Nie, zarąbał mi fraga. Nie, co za sz... Fajny kolega z niego. A tu się przejść nie da. Zabiłem go jeszcze. Ale on jest słaby. Nie! Pompa nie strzeliła! O, zabiłem go. Nie no widzowie, akurat teraz, kiedy ja tu tak fraguję, to mi się czas kończy. Nie. Nie, ja widzowie, ja takie shitony im teraz walę, oni się mi podkładają. A tam się henchmeni zrespili. Co trafić z P M A. A tu typ jest jeszcze. No halo, w takim momencie. Ej, to, to jest dwójka, trójka, halo! To jest teaming. Ej, nie no widzowie, weźcie mi powiedzcie. Co to jest, są za solo areny? Trzy osoby na mnie są! Więc widzowie, koniec końców udało nam się zdobyć czterysta czterdzieści pięć punktów w godzinę. Nie uznam tego za sukces żaden, bo nie jest to jakoś wybitna liczba. Jeśli widzowie chcecie, żebym więcej nagrywał takich odcinków typu, gdzie muszę robić coś pod presją czasu, to koniecznie zasubskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzu. Zapraszam was na Twitcha. No i co tu więcej powiedzieć, no siema.